Dzisiaj odcinek rodzinny, bo były święta.
Dzień dobry. Dzisiaj. Tak, dzisiaj rodzinnie, jak widzicie, co nie mamy dzisiaj dwójkę gości. Jak gdyby Kosmiś, co byś dzisiaj powiedział?
Skoczyły do mnie.
Dobra, a Omega?
Materiał zrealizowany dzięki Giełdowa 14, przestrzeni stworzonej z myślą o podcastach, szkoleniach i fotografii.
Dzisiaj odcinek o wszystkim i o niczym. Witamy serdecznie. Wtorek, godzina 11.
Odcinek z przymrużeniem oka.
Dobra. Wtorek, godzina 11. Kawa z Promińskimi. O.
Dokładnie. Okej.
Właśnie sobie poszli.
Jedziemy. I mam kilka pytań do ciebie.
Dawaj.
Jaką supermoc chciałabyś mieć w pracy?
Pracy?
Tak.
Dobra.
O.
Dobra. W pracy bym chciała być jak Flash. Wiesz, o co chodzi?
Że wykonujesz robotę w 15 minut i jak gdyby i możesz iść do domu?
Że szybkość. Nie, chodzi o to, żebym była bardzo szybka, tak jak Flash jest, jakby ten bohater, tak?
No.
Bo dzięki temu bym tak szybko odwalała tą robotę, że mogłabym więcej jeszcze przyjąć klientów i przez to mieć więcej pieniędzy, że i dzięki temu więcej czasu na zakupy i inne rzeczy. <laughs>
No to widzisz, czyli więcej automatyzacji.
A ty? Nie. Chciałabym być Flashem. Tak szybko się poruszać po prostu.
Okej, no dobra.
Bo dzięki temu też transportowałabym się szybciej na przykład stąd do domu i na przykład albo z biura do mamy i na przykład na kawę do mamy.
Dobra, okej.
Nie musiałabym jechać godzinę w tą i godzinę z powrotem, tylko w 5 minut powiedzmy.
A, okej. Dobra. Twoje myślenie jest ten. Ja mam zupełnie inne.
Dawaj.
Znaczy, ja właśnie mam tak, że jeżeli ktoś by mi, no tak jak ty mi zadajesz pytanie, jaką bym chciał mieć supermoc, to ja już po prostu nie chodzi o to, że uważam, że jestem super, tylko po prostu jak gdyby nie mam takiej potrzeby.
No. A myślałam, że powiesz, ja już mam supermoc.
No właśnie, taki jak już jestem, ja siebie akceptuję jako ten, wiesz.
Nie no, kumam, ja siebie też akceptuję, ale zadałeś pytanie, to odpowiadam.
Nie, no wiem, no tylko mówię, co nie, że wiesz, że jak gdyby nie wybiegam tak, nie mam czegoś takiego, że wiesz, chciałbym mieć.
Jest. Nie, ale to nie jest, ja też nie wybiegam i że ja bym chciała mieć, ale skoro zadajesz pytanie, to ci na nie odpowiadam, więc ty mi też na nie odpowiedz, jaką supermoc mógłbyś mieć, a nie, że żadną.
To. Jasne, no okej, spoko. No dobrze. No to
Jakby chodzi, to jest, tak, to jest bardziej taka, jakby daj wodze wyobraźni, a nie, że to ma być realne.
okej, czyli muszę jakąś wybrać. Dobra. To nie, no to dobra, no to dobrze, to kiedyś chciałem być jak Wolverine.
Że mieć ten?
No nie, no to musisz mieć połączone regenerację z...
Okej.
No, więc jak gdyby to...
Dlatego się do niego upodobniałeś w pewnym momencie.
Pewnie tak, pewnie tak. No myślę, że tak, myślę, że tak.
Okej.
Okej.
Bo to dzisiaj będzie Q&A do Patrycji.
Q&A, Q&A.
Poznamy się lepiej.
Tak, tak.
A ja będę odbijała pałeczkę, żebyście starego też poznali.
<laughs> Dobre, wiesz, mam dobre pytanie, co nie? Kawa z mlekiem czy z klientem?
<laughs> Dobre pytanie.
Matcha. Z przyjaciółką.
No i ten. Okej, no i cyk, i cyk.
W Warszawie.
I masz ten, co nie?
<laughs> A ty?
No dobra.
Poczekaj. Kawa z mlekiem czy z klientką?
Z klientką.
Nie, kurwa, nie wyczułam. Widzicie? Widzicie, co ja mam za męża?
No bo nie piję mleka. Bo piję espresso.
No dobra, nie pijesz mleka, ale to z klientką?
No tak, no.
Masakra.
No tak, no.
Porozmawiamy poza anteną o tym.
Dobra.
Idźmy dalej.
Okej. Wolisz zapłacić karę, czy zadzwonić do urzędu?
Zadzwonić do urzędu.
Jasne, to nie, jakby.
Wiadomo.
Znaczy ja w ogóle dzisiaj miałem bardzo fajną rozmowę, wiecie, w ogóle ja nie wiem, znaczy chyba ty też, ale wielu przedsiębiorców ma coś takiego, że jak gdyby, a bo to urząd i dzisiaj w ogóle miałem taką fajną rozmowę z pani z Urzędu Skarbowego, dzwoni do mnie, czy tam o kogoś tam i ja mówię, że no to rozumiem, tylko w sumie, wie pani, święta już i w sumie to mi się nawet nie chce za bardzo dzisiaj już rozmawiać, to niech pani tam jak gdyby zadzwoni, no ale wie pan, bo tam coś trzeba wysłać, ja mówię, wie pani co, mi się nie chce.
Obvious.
<laughs> I ona taka, wiesz, i ona, no bo wszyscy się stresują. Ja mówię, wiem, a ja wam, wie pani, to jest pani praca i to jest mega, mega cute, że naprawdę urzędnicy są super mili. Ja bardzo lubię rozmawiać z urzędnikami Urzędu Skarbowego.
Zmienił się już poziom tych osób w urzędzie.
Tak, w ogóle chciałbym to powiedzieć. Chciałbym, nie wiem, jak gdyby, czy wiele osób ma styczność. Ja naprawdę lubię panie z Urzędu Skarbowego, ZUS-u, te panie, co kontrolują nas, bo one są mega miłe.
A mogę coś powiedzieć? Wiesz, jaką ja zauważyłam różnicę? Że często te panie są bardzo miłe. Ale jak trafisz na pana, to on już nie jest miły.
Tak?
Tak.
To ja nie wiem, to no.
Naprawdę. Mam takie coś, tak teraz mi przyszło, że te panie są bardzo miłe, a trafiłam na przykład na pana, który zadzwonił, że coś tam chce, nie wiem, żebym skorygowała.
Ja tylko z paniami, jak pan...
Ja mówię, dobrze, dobrze. Zapisałam, a on na drugi dzień do mnie dzwoni, że przecież to miało być skorygowane. Jakby na drugi dzień.
Dobre.
A wie, że dzwoni do biura rachunkowego, wiesz, o co chodzi.
Numerek, nie dostał numerka? Jakby to...
Bo to jest pilne, jakby no wyobraź sobie pan, że dla mnie wszystko jest pilne, nie?
<laughs> Super. Dokładnie.
No, więc tutaj na przykład
Dla każdego analityka każde jest tak samo pilne, co nie? Jakby, wiesz, o. No.
zauważyłam taką korelację, że kobiety inaczej niż mężczyźni.
Nie, no to ja chcę powiedzieć, że panie w urzędach w ogóle, my mamy, no wiecie, z dużą ilością też urzędów pracy współpracujemy i tak dalej, i tak dalej.
Bardzo miło.
Wszędzie tam no, są przemiłe panie. Naprawdę, a Omka coś tam robi, no wiecie.
Przepraszam, bo wiecie co, tu psy dzisiaj latają.
Sorry, bo jak gdyby dzieciaki są u nas, dzisiaj są ten właśnie.
I Omcia właśnie weszła, tam się zaklinowała.
Tak, i ten, i no.
No, o tam.
I ja naprawdę chciałbym powiedzieć, że panie w urzędach są mega, mega miłe, co jest mega, mega fajne, co nie? Omega, chodź tu. Chodź tu.
Omcia!
Chodź tu. No.
Ona zareaguje, jak zawołam kosmiś. Kosmiś! O, mówiłam?
No. Pytanie. Kiedy ostatnio udawałaś?
Orgazm. <laughs> <laughs> Ups. Wypikamy to.
<laughs>
<laughs> Nie mogę, przepraszam.
Kiedy ostatnio <laughs> Nie no, puścimy to, co nie? Kiedy ostatnio udawałeś, że nie widzisz wiadomości od kogoś?
Nie wiem, 5 minut temu pewnie.
A.
Dzisiaj na pewno. Najczęściej od ciebie. <laughs> Nie, żartuję. Od ciebie akurat odczytuję od razu.
No tak, bo jeśli nie, to będę krzyczał z pokoju.
Ale na przykład od klientów, no udaję, że nie widzę czasami.
Okej, spoko. Ja nie udaję, po prostu nie mam czasu odczytywać, więc
Znaczy no ogólnie no to dla mnie to jest trochę udawanie, no bo ja widzę, że ta wiadomość jest, ale robię rzeczy, które miałam zaplanowane na dzisiaj i nie mogę tego zrobić, więc po prostu w to nie wchodzę.
No właśnie, to dla mnie to nie jest jak gdyby bardziej...
Nie no, dalej to jest udawanie, że nie widzę, bo widzę.
No tak, ale i tak nie możesz zareagować. Bardziej mi chodzi o to, że jak gdyby wiesz, tak nie wiem, leżysz i wiesz, nie masz powiedzmy, że taki czas, nie masz co jak gdyby ten i nagle patrzysz wiadomość i tak udajesz, tak wiesz, zamykasz oko i ten, aha, czyli dobra, okej.
To od tej drugiej tak też robię, tak też robię codziennie. Myślę, że nawet po 2 razy dziennie. To myślę, że cały czas.
A jaka piosenka leci ci w głowie, gdy księgowość się nie zgadza?
Obecnie w głowie leci mi żadna piosenka.
Jedziesz. A,
Obecnie w głowie, kiedy księgowość się nie zgadza, a nawet się zgadza, czyli co leci w tle do księgowania, są to Desperate Housewives, czyli gotowe na wszystko, bo ma to dużo sezonów, długie odcinki i dużo odcinków w sezonie.
dobra, gotowe na wszystko. Okej.
I w ogóle najlepsze jest to, że ja nie wiem, jak ja trafiam. Ja bym chciała o tym...
No.
Rozsiądźcie się teraz, babski kącik. Ja nie wiem, jak ja trafiam, że zawsze jak oglądam jakiś serial, no nie, to okazuje się, że na przykład w tym momencie ta moda z tamtych lat, kiedy ten serial oglądam, wraca.
No.
I na przykład nie w zeszłe lato, tylko w jeszcze poprzednie oglądałam Gilmore Guilty, Kochane Kłopoty, w wakacje.
Nie wiem, co ty oglądasz w ogóle zupełnie, wiesz, że ty to oglądasz ten.
Dobra, no ale taki bardzo stary też serial i ogólnie to tak naprawdę wtedy bardzo mi się podobały też te ich stylizacje i sobie chciałam wplatać w ten.
Okej.
I w ogóle najlepsze jest to, że wtedy ten serial też stał się taki bardziej top i na jesień już zaczęły wchodzić podobne stylizacje do sieciówek, co one miały, nie? Teraz oglądam to Desperate Housewives i te lata wtedy, kiedy to było nagrywane, jak one się ubierały, też wraca, czyli te takie ala tuniki, tylko że po prostu zwiewne, taki klimat boho chic i w ogóle. Przepraszam. Więc ja nie wiem, jak ja to robię. Ja nie wiem, to jest jakaś siła przyciągania, siła manifestacji.
Okej. To mam odnośnie twojej siły manifestacji, z czym ostatnio totalnie przesadziłaś?
Z różem na policzkach.
Okej.
<laughs> Dobra, mam jeszcze drugie, z czym ostatnio totalnie przesadziłam.
Okay.
Z jazdą, prowadzeniem auta. No, że jechałam do Warszawy w jednego dnia, drugiego dnia z Warszawy wracałam, więc no to było z dnia na dzień.
No sama w sumie, no nie, tak nie robisz tyle kilometrów standardowo, co nie?
No, po pierwsze, nie robię tyle kilometrów, po drugie, normalnie nie jeżdżę po Warszawie, po trzecie, to we wtorek pojechałam do tej Warszawy, dojechałam tam, a w środę po południu, pod wieczór wracałam z niej, więc no grubo.
Okej.
Przesadziłam z ilością godzin za kółkiem. Bo jak dojechałam do domu, to ty widziałeś tylko, że ja padam wtedy, jak wróciłam w środę.
No, no.
Ja pływałam. Dosłownie. Ja byłam tak zmęczona, że mi błędnik latał. Ja czułam się, jakbym była na statku. Tak, no.
Naprawdę?
To było takie zmęczenie i ja mam taki problem ogólnie z błędnikiem, dlatego teraz jak jestem na diecie od Asi, to ona też jest pod kątem wyprostowania trochę tego błędnika, bo przy takim zmęczeniu, że po tylu dniach za kółkiem i jeżdżenia,
Ja słyszałem, że na błędnik wiesz co pomaga? Medytacja.
no, tak, też mam to wpisane w tym. Mam medytację też wpisaną.
I jak ci idzie?
No, na razie zaczęłam dietę.
<laughs>
Nie wszystko naraz, bo się poddam.
Nie, no wiem, nie, ja się zgadzam tutaj, nie?
<laughs>
Jakby pod tym względem, więc...
No więc
Mata ci też przyszła.
tak, czekam jeszcze tylko na deskę.
No, możesz popatrzeć na nią. A nie, no to na razie na matę możesz zawsze popatrzeć, co nie? Jakby to, no.
Patrzę codziennie.
Też jest plan jakiś, co nie? Okej. Ty masz jakieś do mnie pytanie? Ja tam też.
Nie wiem, fajnie mi się odpowiada. Czuję się jak na jakimś wywiadzie, wiesz o co chodzi.
Tak? A, najlepsza inwestycja poniżej 100 zł.
Nie wiem, każda inwestycja, która jest poniżej 100 zł, jest dobrą inwestycją. <laughs> Nie, żartuję. Najlepsza inwestycja poniżej 100 zł. Muszę się zastanowić. Na pewno jakiś sprzęt do nagrywania, wiesz o co chodzi, że jakiś coś...
Okej.
O to takie... O, to jest najlepsze, czekajcie, pokażę. Pop socket na telefon, tylko że on jest na magnes, więc nie muszę go mieć, mogę mieć ładne etui i kosztował 30 zł w TK Maxie.
A, no to spoko, co nie?
Codziennie z niego korzystam, ale mam też, i to jest też dobrą inwestycją poniżej stówy, tutaj na magnes przyczepia się te takie ośmiorniczka się na to mówi, nie wiem, takie, wiecie, że można przyczepić do lustra i telefon tak wisi, mieć na wprost.
To No tak.
To są moje najlepsze inwestycje poniżej stówy. A twoja? Ty dużo inwestujesz, to może ty coś tutaj tam.
Nie, ostatnio do firmy to z Temu zamówiłem tyle rzeczy, że szkoda gadać, co nie? Więc jak gdyby...
Nie wyszło ci poniżej stówy.
Ale jako jedna rzecz, to na pewno wiele nawet. Więc tam
To jest ta otchłań Temu i AliExpress, czyli że dodajesz do koszyka właśnie te rzeczy po piątaku i wychodzi tysiak.
jeszcze jakiś kuponik ci naliczają i ci kliknij tu jeszcze, to jeszcze kuponik odbierzesz, a ty się tak dajesz, jak ten taki baran, to nie, gdy tam no dokładnie, i wiesz, i mówię ten wiesz co, poniżej nie wiem.
<laughs> Tak, tak. Mhm. Łyka, łyka jak pelikan. <laughs>
Myślę, że ten bardziej musiałaby być wyższa kwota. <laughs>
Wiesz, też bym mogła powiedzieć bardziej wyższa, to bym powiedziała okulary czy coś, wiesz, o co chodzi. Torebka, ale no zadałeś takie, to się dostosowałam.
Nie, no dobrze, no wiesz, a ty odbijasz w takim, wiesz, ja jestem przygotowany.
No dobra. A co za... Przecież tobie czat GPT pisze teraz na bieżąco te pytania.
Widzisz, ja mówię, on słucha i ten, ha? Proszę bardzo, to jak sobie wyszkoliłem go.
Jakbym... O, ja wiem, co bym powiedziała, jakby było też powyżej stówy. Że więcej niż stówa.
No dajesz.
Nie wiem, ile one kosztowały, ale uwaga, bo ja muszę wstać, bo są to moje spodnie.
Okej. A, w gwiazdki.
Tu glamour, blonde, <laughs> glamour i brunette. Piękne gwiazdki mam na dupie, nie?
A to są gwiazdki jak gdyby takie dodatkowe, czy takie z tym?
Nie widziałam takich spodni. Nie, były takie spodnie kupiłam, w sensie z tymi gwiazdkami, nie dokupowałam osobno gwiazdek.
Okej, no dobra, dobra.
<laughs>
Hasło twojego życia zawodowego w 2025. Jedziesz.
Mam dwa.
Okej.
I jedno ci się nie spodoba, ale to ja to odbieram po swojemu, czyli miej wyjebane, a będzie ci dane. Tylko nie w takim negatywnym sensie, tylko w takim, wiesz.
Nie lubię określenia tego, ale okej.
I drugie, bez spiny są drugie terminy, jak na studiach. I ja podchodzę, i ja to bardzo, bardzo życiowo podchodzę do tego, bez spiny są drugie terminy, bo właśnie, bez spiny. Jak coś zrobisz, to zadzwoni urząd i każe ci poprawić najpierw.
Znaczy tak, to jest akurat bardzo spoko, co nie, jak gdyby ten.
Więc jakby bardzo to pod tym kątem biorę i mam takie, że luz.
Znaczy ja uważam, że to jest mega fajne, jak gdyby ja, wiesz, bo wiem, że przedsiębiorcy tam o takie różne rzeczy się martwią i w ogóle, że wiesz, tam VAT i tam się spóźnisz. Kurde, okej, no jak gdyby spóźnisz się, zapłacisz odsetek tam 5 zł, nie? No bo jeżeli to jest parę dni.
No tak, wiesz, wiadomo, że zależy jaka kwota i tak dalej.
No.
Wiadomo, że jeżeli nie masz, to możesz też rozłożyć sobie na raty, złożyć wniosek do urzędu, żeby rozłożyć to na raty i tak dalej.
No tak. Tu się akurat zgodzę, że wielu przedsiębiorców naprawdę, wrócę znowu do tych pań z urzędu, które są tak turbo miłe, bo ja uważam, że naprawdę one są jak gdyby turbo miłe i I część przedsiębiorców naprawdę powinna sobie troszeczkę takie właśnie troszeczkę tego kija wyciągnąć z dupy, co nie, pod względem urzędów.
Mhm. Mhm. Tak.
Bo nie wiem, czy sobie zdają sprawę z tego, że naprawdę to wszystko, co oni robią, legalne, mniej legalne, pokazują, nie pokazują. Teraz wszystko widać.
No.
Dokładnie. Urząd Skarbowy to wszystko jest widoczne. Jeżeli jak gdyby jeszcze się o to spinasz, to w ogóle totalnie jak gdyby to nie kumam tego.
No tak. Znaczy wiesz, wiadomo, że że trzeba tego pilnować też po części, tak? Że nie, że mieć całkowicie wywalone w to.
Nie no, pewnie.
Prawda, na zdrowie. Czyli wiecie, no nie dostarczać tych dokumentów, czy nie wiem, no jakby nie oceniam, ale po prostu
Potwierdzam. Sam kiedyś nie dostarczałem na czas.
no i wiesz, że to było dla ciebie bardzo zgubne.
Znaczy dla mnie w tamtym momencie tak.
I dla wielu osób może być zgubne, więc wiesz, co innego przejmować się, co nie, tak, żeby mieć kija w dupie, a co innego po prostu spełniać obowiązek, czyli to, że jesteś ustawiony z księgową, że masz dostarczyć jej do danego dnia te dokumenty, nie?
Oczywiście. Oczywiście, no to czy tam, no, to też trzeba rozgraniczyć. Właśnie chodzi o to, że tu ja też nie chciałem zabrzmieć, że należy mieć w to ten.
Mhm. Trzeba, ale wiesz, o co chodzi, że zaraz jakby w tym internecie. <laughs> Ja ostatnio dodałam TikToka z tego, jak jakby odnośnie rekrutacji, red flagi, co nie?
Mhm.
Och, jaka tam jest kłótnia. Ja nawet im nie odpisuję, ludzie się kłócą.
A co mówiłaś, jak gdyby red flagi? No red flag, dla mnie najważniejszy red flag, jak gdyby podczas rekrutacji, to jeżeli osoba, która chce się zatrudnić, pierwsze co wchodzi i jak gdyby narzeka na poprzednią firmę.
No na przykład, no.
To jest jak gdyby to jest najważniejszy.
To samo powiedziałam, to wiesz, co mi powiedzieli?
No.
To wiesz, co mi piszą w komentarzach?
Nie, dawaj.
To po co zapraszasz ją na rozmowę, boisz się, że o tobie też będzie źle gadał, to znaczy, że masz coś za uszami.
Serio, naprawdę, jak gdyby, ale wyobraźmy sobie,
<laughs> Naprawdę tak piszą, albo piszą mi na takiej zasadzie, to po co pytasz, dlaczego zmienia pracę, skoro cię to nie interesuje i nie chcesz znać prawdy i w ogóle. A ja to naprawdę, wiesz, nagrałam taką pogadankę, gdzie gadam sobie po prostu o tym, że wiecie, moim
no. No ale można, no dobra.
red flagiem jest to, w momencie, kiedy ktoś przychodzi i ja pytam, dlaczego on chce zmienić pracę, on mi zaczyna narzekać na poprzedniego pracodawcę. Że po prostu ja to powiedziałam normalnie i w taki sposób, że wystarczy to powiedzieć w normalny sposób, typu nie odpowiada mi atmosfera, nie dogaduje się, kropka.
No tak. No tak.
Kropka, wiesz, o co chodzi?
No tak, no jak gdyby to jest krótki odcinek, taki z przymrużeniem oka.
A ja muszę jechać robić zakupy.
A, ty jeszcze zakupy, a ja ten, bo nagrywamy to w piątek przed świętami, uciekamy na święta, właśnie fajnie, bo i młody, coś takiego, co nie, młody ten, więc
Tak, jedziemy za 3 godziny? Coś takiego, więc jeszcze muszę zahaczyć jakiś spożywczak dla mamy.
tak, więc kilka pytań szybko na temat.
Trochę o rekrutacji, czyli w sumie co się dzieje u nas.
Znaczy no akurat teraz jesteśmy w rekrutacji trochę, no jesteśmy nawet, tak, jesteśmy, bo jeszcze przed sezonem jesteśmy, bo i rekrutujemy do Mielna, do Sarbinowa, do Jarosławca.
No jesteśmy mocno, uważam, dlatego też
Do Jarosławca to w ogóle mamy CV tyle, że to tam jest dziesiątki i dziesiątki.
niesamowite.
Znaczy tam mamy, a ja nie, ponieważ
Dla mnie to jest niesamowite.
W Jarosławcu wiemy, że inne lokale płacą dużo, dużo gorzej niż my. I to jest jednak, tam nie ma wokół miasta takiego, które by podbijało stawki i tam mamy dziesiątki, dziesiątki naprawdę CV, co nie?
Tak, więc ludzie chcą iść do nas, no tak. To wiem, ale to jest niesamowite, wiesz, bo no Jarosławiec nie jest, no nie, no w sumie duży jest powiat dookoła, więc te dzieciaki mogą dojeżdżać.
No pewnie.
Nie, ja patrzę po prostu pod kątem swoim, osoby, która mieszkała w Jarosławcu, więc jakbym nie mieszkała nad morzem w miejscowości nadmorskiej, tylko w innej, no to raczej bym nie pojechała na sezon do Jarosławca, <laughs> tylko pojechałabym do Ustki, do Darówka, do Mielna, wiesz, o co chodzi.
No widzisz, no ale nie, Jarosławiec idzie w tym takim kierunku jak gdyby fajnym, co nie? Więc tutaj to.
Ale nie imprezowym, więc a tu mówimy cały czas o młodzieży, a jednak zawsze
Ale młodzież wydaje mi się, że teraz też mniej imprezuje.
możliwe, nie wiem. No i jakby no ja tak, aczkolwiek w ich wieku to ja bym się chciała wyszaleć jeszcze.
Spoko. Dobra.
Dzięki, cześć, pa!
Dzięki, trzymajcie się.
A zapamiętajcie, subskrybujcie, dzwoneczek, lajczek, komentarz, buziaki.
A, dobra, okej.
Cześć, pa, wesołych świąt, chociaż obejrzycie to już po świętach.
Hejo. Dokładnie tak.